Przyjmij pozycję neutralną. Unieś ręce, rozstaw je dokładnie na szerokość barków. Skieruj dłonie wewnętrzną stroną do siebie. Teraz odsuń łagodnie barki od uszu. Łopatki w trakcie całego ćwiczenia muszą pozostać w dolnej pozycji. Wdech. Z wydechem unieś prawą rękę w górę. Poczujesz, jak łopatka odrywa się od maty. Wydech, wróć do pozycji wyjściowej. Z wydechem unieś lewą rękę w górę, łopatka odrywa się od maty. Wdech, opuść łopatkę na matę. To ćwiczenie powtarzamy cztery razy. Wdech, z wydechem unosimy prawą rękę w górę. Wdech, powrót do pozycji wyjściowej. Wydech, unosimy lewą rękę w górę. Wdech, powrót do pozycji wyjściowej. Wydech, prawa ręka w górę, łopatka odrywa się od maty. Wdech, powrót do pozycji wyjściowej. Wydech, lewa ręka odrywa się od maty. Wdech, powrót do pozycji wyjściowej. Wydech, prawa łopatka odrywa się od maty. Wdech, opuszczamy łopatkę na matę. Wydech, lewa ręka w górę. Wdech, powrót do pozycji wyjściowej. Zatrzymaj się w tej pozycji. Nabierz powietrza nosem. Z wydechem unieś obie ręce w górę, łopatki odrywają się od maty. Wdech, wróć, łopatki wracają na matę. Wydech, obie ręce w górę. Wdech, powrót do pozycji wyjściowej. Wydech, łopatki odrywają się od maty. Wdech, łopatki wracają na matę. Wydech, łopatki odrywają się od maty. Wdech, wracamy do pozycji wyjściowej.